Halo, trzecia trzydzieści pięć, jedziemy gdzie?
Szkocji.
Dzieci zmęczone. Gips, Monika kosz jeszcze wystawia. No, a aut, autko jak zawsze e, przeładowane, o tak. Dobra, jedziemy na e, następny przystanek w Luss.
Co?
Luss, Luss.
A kiedy in Loch Ness?
Taka miejscowość. No to będzie tam Loch Lomond.
Wiesz, że ja i Max razem mamy dwadzieścia funtów.
No i idzie mama.
Jest Friday, przecież no.
Dobra, jedziemy. No, jesteśmy już na pierwszym przystanku w Luss. Fajnie góry widać. Teraz idziemy na jezioro. Nie, Max? O, cała rodzina. Gipsio. Idziemy na spacer. Fajnie tu jest. O, tam jezioro. Loch Lomond jak zawsze cudowne.
Kurde, fajnie tu jest.
Czy tutaj?
Zobaczymy, jak będzie. Stój na chwilkę, Maksiu. Zobaczymy, jak będzie, jak będzie fajna pogoda tutaj, to tutaj przyjedziemy pod namiot na ostatnie dwa dni albo coś w tym rodzaju. Zobaczymy, co wyjdzie z pogodą. Maksiu moczy nóżki pierwszy raz w Loch Lomond. I co? Fajna woda?
Zimna.
Zimna, no, ale fajna. Ale cudny Malina.
Czekaj jeszcze. Jeszcze poruszaj.
Gipsio się chce napić, tak, pij Gipsio, pij, to jest woda czysta.
Nic już zauważyła, w Pomorzu nie ma taki pewny, czego się chce napić, wiesz?
A?
No, już takim dystansem podchodzi.
Teraz już, no cudownie tu jest. Teraz idziemy dalej, jedziemy w stronę Fort Williams. Kurde, okulary mi spadają. W stronę Fort Williams. Prawdopodobnie, prawdopodobnie zatrzymiemy się na... E, kurde, no w końcu języka to mam. E, Glen Nevis, o, w dolinie Glen Nevis, pod Ben Nevis. Dobra, to na razie. No jeszcze kilka ujęć na te cudowne domki. A tu był podobno jakiś stary e, serial nagrywany kiedyś. No, ale urokliwe są te domki, masakra. I jeszcze plac zabaw. I jedziemy dalej. Tylko się pobawią, nie? Ale fajny, nie, Abi?
No. Fajny plac. Cześć, a, a tam.
No, super zrobione.
Hello.
Wow. Taki wujek Marci mógł sprzedawać, nie?
No, to my wykupiliśmy, ale mam za mało.
No jasne, że tak. To by przez cały ogród tak wyszło zrobić, nie? <laughs> Wow, ładnie.
Tato, pomóż.
A jak zielono. No dajesz rady sama.
Dad,
Masakra.
you've got yourself a girlfriend.
A teraz jesteśmy w dolinie Glen Nevis pod e, szczytem Ben Nevis, największym U K. Tak tylko pochodzić z gipsem i później jedziemy znowu dalej. O, tu taki mały wodospad. A. A.
I got Oh!
Dynia!
I've changed my mind. Mummy, I got on here without touching the water.
My new paddling shoes. I I found myself new paddling. And I'm sure Geeks grew up Abigail, look at it.
I atmosferę, i atmosferę gór niszczy dźwięk ice cream vana.
He's like on the ground and now. Abigail, look at its face.
Gipsy, byłeś tu, pamiętasz? Gipsy. Ej, Gips! Gipsio. Lody zjedzone, <laughs> nogi umyte w rzece. I teraz spadamy dalej. Spadamy do yy, Loch Ness.
Noki, Noki, no.
Tak, dzieci? Do Loch Ness.
Próbuję jeść.
Maksiu będzie szukał potwora, więc do zobaczenia w Loch Ness.
A ja
Pa!
Abi zabiję.
No halo, dojechaliśmy, jesteśmy na miejscu, wieje trochę. Ogólnie pogoda <laughs> wszędzie była fajna, tutaj jest piętnaście stopni <laughs> i zimno. No ale jakoś to przeżyjemy. Jutro ma być około dwudziestu. Mam nadzieję, tak dodaję dwa stopnie, no ale zobaczymy. Na karawan jeszcze czekamy, bo jeszcze nie jest gotowy. A tutaj plaża z tej strony, ale jest odpływ i skały takie wyszły. No, teraz mam nadzieję, że będzie fajna pogoda. Zobaczymy. Przynajmniej przez dwa dni by było dobrze. Dobra, na razie. I później nagram z karawanu, jak karawan wygląda. Mam nadzieję, że jest gotowy też. Pa. No już mamy swój karawan. Tu stoi raczej domek holenderski, o tak w Polsce. Tu trochę pokażę w środku, jak wygląda. Pokażę wam, tu trochę pokażę wam w środku, jak wygląda. Tu o, dzieci już grają. Tu jest sypialnia. Kibelek. Gipsio. Sypialnia dzieci.
I know mine.
Kuchnia.
I think Abigail will win.
Tu ubikacja i prysznic.
I've got less than fifty.
Ile masz?
Tu dzieci grają w doble z mamą.
Harry Potter.
Harry Potter, no. A tata pije drinka. No właśnie wyszedłem z Gipsem na spacer. To już na dzisiaj będzie wszystko. Kończymy ten odcinek. Jutro od nowa nagrywamy. Jutro przyjadą Arek z Julią i z Lilką. No jutro też mamy w planach popływać na paddleboardach. Dzisiaj nie dało rady, bo e, pogoda piętnaście stopni, nie, to za zimno było, wiatr był i tak nie fajnie. Ale pójdziemy z drugiej strony, tam z drugiej strony dzisiaj chodziliśmy, ale nie nagrywałem, bo wiało mocno. <clears throat> Dużo ładniejsza ta plaża, tutaj dużo skał. No i pójdziemy jutro, zapakuję paddleboardy na samochód, tam zawiozę z drugiej strony. To nie jest daleko, takie dwie minuty, ale nie chcemy się ich ciągnąć. No i będziemy pływać na paddleboardach, oczywiście jeśli będzie pogoda. No, a na dzisiaj to wszystko. Spadam spać, tu niedaleko, o, tutaj jest nas, je, jest nasz karawan. No i idziemy spać, bo od drugiej w nocy na nogach jesteśmy. Dobra, to narka. Zapraszam do subowania, komentowania, lajkowania. Mam nadzieję, że nie wieje. No i, i do zobaczenia w następnym odcinku. Nara, pa.